Hej, nazywam się Joanna Toboła-Pieńczak i zapraszam Cię do świata Slow Talks. W tym podcaście zachęcam do tego, aby robić mniej, ale wolniej i bardziej świadomie. By porzucić działanie na autopilocie i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Poruszam tu tematy związane z odkrywaniem siebie, rozwojem biznesu, podróżami i takim codziennym byciem. Moją misją jest przekazywanie różnych perspektyw na życie i dzielenie się lekcjami, które już wyciągnęli moi goście i ja sama. Gdy myślimy o rozstaniu, to bardzo często pierwszym skojarzeniem jest to rozstanie w relacji romantycznej. Jednak o rozstaniu możemy myśleć szerzej, bo przyjaciele się rozstają, znajomości się kończą, rozstajemy się chociażby z domem rodzinnym, pracą, no i rozstajemy się też z kimś, kogo kochamy, gdy ta osoba umiera i nasza wspólna historia, przynajmniej tutaj, kończy się. I te rozstania mają często charakter fizyczny, bo przestajemy się spotykać, przestajemy dzielić wspólną przestrzeń, myśli, ale emocjonalnie wciąż jesteśmy związani. I tak sobie myślę, że ta więź może nigdy nie zniknąć. No bo zawsze będziemy dzielić wspólne wspomnienia, ale i na światło dzienne będą wybijać jakieś niezrealizowane plany z przyszłości, oczekiwania, które mieliśmy, wyobrażenia co do tego, jak będzie wyglądało nasze wspólne życie. I to rozstanie to nie tylko akceptacja zmiany, ale również proces żałoby i odnalezienia siebie na nowo. No bo jednak tracimy też kawałek siebie. Rozstania są trudne, dlatego dzisiaj o nich pogadamy. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, że wszyscy jesteśmy dla siebie tylko etapami i z jednej strony ono bardzo mnie przytłoczyło. No bo jak to? Nie ma <laughs> rzeczy na zawsze, nie ma rzeczy na stałe i czy to naprawdę tylko w bajkach się zdarza, że po wielu perturbacjach bohaterowie w końcu znajdują ten spokój, a potem, jak wiadomo, żyją długo i szczęśliwie. Jak to się dzieje, że jednego dnia ktoś jest dla nas całym światem, a potem ten świat przestaje istnieć? I jak bardzo beznadziejne jest wchodzenie w relację z myślą, że przecież ona kiedyś się skończy.
I albo skończy się przerwaniem tej relacji przez nas samych, albo nie z naszego wyboru, albo po prostu tym, że jednej części w ramach tej relacji zabraknie już na świecie. I to mnie przytłacza, myślenie w ten sposób. Z drugiej strony, myśl o tym, że wszyscy jesteśmy dla siebie etapami, mam wrażenie, że jest dla mnie też, poza tym przytłoczeniem, jest także uwalniająca. Bo skoro trzymam się definicji tego, że nic nie jest na stałe, a to jest coś mocno związanego z moim lifestylem i z podejmowaniem decyzji, no to w takim razie, skoro ja wierzę w to, że nic nie jest na stałe, no to także relacje takie nie będą. I przypomnijcie sobie teraz te przyjaźnie, nie wiem, z podstawówki, z liceum, może ze studiów. Ile z tych osób jest wciąż w waszym życiu? Albo przypomnijcie sobie swoich partnerów albo partnerki po rozstaniu, z którymi myśleliście, no, że już nic nie ma sensu. I gdzie są teraz te uczucia? Być może wciąż cierpicie i opłakujecie stratę, bo jest to coś świeżego, ale jak już nieraz wspominałam, moje życie usłane jest banałami, a banał, czas leczy rany, w takich momentach uważam, że jest naprawdę, że jest naprawdę prawdą, ale jest też nadzieją. I czasem to my decydujemy o tym, czy jakiś etap w naszym życiu się zakończy. Czasem to ktoś decyduje za nas, czasem decyduje los czy przypadek, nazwijmy to jak chcecie. I choć pozornie wydawać by się mogło, że gdy decyzja jest po naszej stronie, to powinniśmy być bardziej przygotowani, to ja myślę, że jednak wcale tak nie jest, bo rozstaniom towarzyszy strach, poczucie straty, gniew, bezsilność, rozczarowanie, smutek, nawet jeżeli to my podejmujemy decyzję o zakończeniu. I co więcej, nawet jeżeli uwalniamy się od toksycznej relacji, która nie jest dla nas zbyt dobra i wiemy, że to jest dobra decyzja, żeby tą relację zakończyć, to my wciąż coś tracimy. I to doświadczenie tego rozstania może być oczywiście różne dla każdego, każdej z nas i etapów tego rozstania może być też wiele, a sposoby, w jakie to przeżywamy, tak samo różnią się od naszych osobistych, tak samo różnią się w zależności od naszych osobistych doświadczeń, od sytuacji, w jakiej jesteśmy, ale żeby znowu mieć model i móc w jakiś sposób znowu odzyskać kontrolę nad swoimi emocjami i nad swoim życiem, to w ramach rozstania można wskazać kilka takich głównych etapów.
I myślę, że warto mieć je z tyłu głowy i próbować przyrównać do tego, co aktualnie się przeżywa albo przeżywało się w przeszłości. I pierwszym takim etapem może być etap szoku i zaprzeczenia, no bo taką pierwszą reakcją na rozstanie często jest właśnie ten szok i za tym idzie taka trudność w akceptacji rzeczywistości, w akceptacji tego, co się wydarzyło. I możemy wtedy odczuwać to uczucie niedowierzania, że nasza relacja się skończyła. Możemy próbować bagatelizować w ogóle, że to się dzieje. Możemy też unikać myśli o tym, co się stało, albo wierzyć w to, że, że nie, że to jest tylko takie chwilowe, albo że ktoś potrzebował teraz podjąć taką decyzję, ale przecież za chwilę wróci, no bo ta relacja była od zawsze, albo że ta relacja przecież nie może się skończyć. Ale kolejny etap to etap gniewu, który właśnie często charakteryzuje się tym, że dociera do nas, co się stało i że to nie jest tak, jak my sobie wymyśliliśmy w głowie, że to się zatrzyma, że to cofniemy, tylko że faktycznie do tego rozstania dochodzi i wtedy może pojawiać się frustracja, no i ten wspomniany gniew. Możemy być wściekli na siebie, możemy być wściekli na partnera, na przyjaciółkę, na rodzica, w zależności od tego, z kim to rozstanie się dzieje. Możemy być wkurzeni na świat, czy na same zdarzenia, które doprowadziły do rozstania. I to jest taki moment, w którym no, potrzebujemy zrzucać z siebie odpowiedzialność za to, co się wydarzyło, żeby sobie być w stanie w tej sytuacji poradzić. I zaczynamy obwiniać wszystko dookoła i być złe na to wszystko, co doprowadziło do tego momentu, w którym jesteśmy. I to może doprowadzić do tego, że będziemy próbowali wrócić. Będziemy chcieli negocjować z partnerem, partnerką, będziemy chcieli szukać sposobów na naprawę tej relacji, czy nawet wręcz odzyskać tą utraconą osobę. Możemy wtedy wejść w taką rolę przekonywaczki i siebie, i drugiej osoby, że przecież wszystko może wrócić do normy, albo że coś się zmieni, my się zmienimy, że damy radę i że będzie lepiej, że nie ma sensu wyrzucać do kosza tych kilkunastu lat, a może nawet miesięcy, czy tylko tygodni, ale będziemy próbować znajdować argumenty i widzieć rzeczy trochę inaczej. Nagle po tej decyzji o rozstaniu może zaczniemy widzieć świat bardziej w różowych okularach, bardziej doceniać te wszystkie dobre rzeczy, które są, a gdzieś nie dopuszczać do myśli tej przeszłości i tych wspomnień, które może nie były najlepsze albo które po prostu były trudne i wiemy, że już nie chcemy z nimi być.
Więc tym trzecim etapem może być właśnie taka próba powrotu i negocjowania tego, co się wydarzyło. No i tu mogą być różne drogi. Możemy z powrotem się zejść i faktycznie może się okazać, że ten chwilowy szok był potrzebny do tego, żeby zacząć budować coś lepszego, żeby przegadać tematy, które gdzieś tam leżały na boku. Może się też okazać, że wrócimy do siebie, do tej relacji i że jednak wciąż będą tam te trudne rzeczy, których nie chcemy już mieć w naszym życiu. Może być też tak, że nie przekonamy czy siebie, czy tej drugiej osoby do tego, żeby warto było wrócić. I wtedy pojawia się głęboki smutek i żałoba. Bo w takim momencie, gdy te negocjacje zawodzą, albo uświadamiamy sobie, że mimo nawet oglądania tego świata przez różowe okulary w tym momencie, to to rozstanie jest nieuniknione, to my możemy popaść w stan żałoby. I to jest czas potrzebny, żeby przeżyć to, co się wydarzyło. Żeby pogodzić się ze stratą, żeby pogodzić się z tym, że nasze życie teraz będzie wyglądać inaczej, bo zabraknie w nim czegoś, co było obecne przez jakiś czas, dłuższy lub krótszy, ale było, co prawdopodobnie stanowiło ważny fundament, jak myślę o takich relacjach, czy przyjacielskich, czy romantycznych, czy nawet relacjach w pracy, kiedy odchodzimy z pracy i żegnamy się z jakąś ekipą, którą zbudowaliśmy, żegnamy się z miejscem, w które wkładaliśmy bardzo dużo energii. I w tym czasie możemy odczuwać taki smutek, jakąś pustkę, nawet czasami uczucie beznadziei czy apatii. Możemy nawet nie widzieć, że jest szansa, że będzie lepiej, a znowu pojadę banałem, tym samym, żeby się utrwalał, ale czas leczy rany. I wraz z tym upływającym czasem zazwyczaj przychodzi akceptacja tej nowej rzeczywistości. I to jest taki moment, w którym zaczynamy rozumieć, że te rozstania są częścią życia i że my potrzebujemy iść naprzód bez tej osoby, która była tym ważnym elementem w naszym życiu. Bez partnera, przyjaciela, kogoś z rodziny. I ta akceptacja oczywiście, że będzie trudna i ona oczywiście będzie wymagać pracy ze swoimi emocjami, zarządzeniem, domknięciem tej relacji, ale to otwiera drogę do nowych możliwości, do poznania też nowych ludzi, do otworzenia się na coś, co może nie mogło nadejść, gdybyśmy cały czas tkwili w czymś, co nie do końca było dla nas dobre. No i po prostu każda relacja jest dla nas wydatkiem energetycznym, a w momencie, kiedy taka relacja się kończy, kiedy przeżyjemy sobie te wszystkie etapy, kiedy odpuścimy, kiedy zaakceptujemy to, co się wydarzyło, ta energia na nowo może się uwolnić. I tak sobie myślę, że czy przy towarzyszących mi rozstaniach ja sama miałam myśli, że już nic nigdy nie będzie takie samo? No tak. Czy wydawało mi się, że nie umiem się odnaleźć i już nigdy się nie odnajdę, że nie będę potrafiła znowu być sobą? Owszem, tak było. Czy się bałam? Tak. Czy próbowałam przekonywać siebie, że może jednak lepiej wycofać się z tej decyzji? Jak najbardziej. Czy byłam pełna złości i czułam wielki zawód światem, gdy to on zadecydował, że ktoś odejdzie z mojego życia? I tutaj też odpowiem twierdząco. I dlatego innym zdaniem, które ratuje mnie w różnych sytuacjach, jest zdanie, że wszystko minie. I te trudne uczucia, ale też i te dobre. Dlatego przede wszystkim, moim zdaniem, powinniśmy pozwolić sobie na przeżywanie wszystkich uczuć, które towarzyszą przy rozstaniu, bez oceniania ich jako złe czy dobre, potrzebne czy niepotrzebne. Myślę, że to jest normalne, że czujemy wtedy cały kalejdoskop emocji, od smutku, gniewu, beznadziei, a może poczucie ulgi, radości i jakiegoś takiego uwolnienia. I tak myślę, że ważne jest w tym wszystkim, żeby w tym procesie nie być samemu, żeby znaleźć te bliskie osoby, z którymi można porozmawiać i podzielić się tymi uczuciami. To może być rodzina, przyjaciele, terapeuta czy grupa wsparcia, ale cennym będzie to, żeby móc na głos wypowiedzieć te swoje myśli i emocje, bo jak to wszystko siedzi w głowie, to wydaje się, że jest tam straszny burdel. A my w takich momentach powinniśmy się skupić na dbaniu o siebie i swoje potrzeby, znaleźć takie zajęcia, które sprawiają przyjemność, dają jakieś poczucie spełnienia. I to może być hobby, to może być przeżywanie sztuki, to mogą być nowe wyzwania. Warto też zadbać o swoje zdrowie fizyczne. Ta regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu mogą bardzo pomóc lepiej poradzić sobie z emocjami. Można skorzystać w takich momentach z technik relaksacyjnych, medytacji, głębokiego oddychania, jogi, bo te wszystkie działania prowadzą do złagodzenia napięcia i pracy ze stresem. I w takich momentach warto też utrzymywać regularną rutynę takiego codziennego dnia, bo ta regularność jest pomocna w odzyskiwaniu poczucia stabilizacji i kontroli nad własnym życiem. I na koniec chcę dodać, że jeśli czujesz, że trudności towarzyszące rozstaniu są dla Ciebie zbyt przytłaczające, to nie wahaj się skorzystać z pomocy profesjonalisty. Myślę tutaj o terapeucie czy o psychologu, bo mocno wierzę, że terapia jest naprawdę skutecznym narzędziem w radzeniu sobie z trudnościami emocjonalnymi.
I mam wrażenie, że taka akceptacja tego, że różne rozstania czekają nas w życiu, może nam też pomóc w uniknięciu tego rozczarowania, że nie każdą relację można spuentować i żyli długo i szczęśliwie. Na koniec mam do Ciebie wielką prośbę o ocenienie mojego podcastu w aplikacji Spotify i na iTunes. A jeśli chcesz podzielić się ze mną czymś jeszcze, to wpadnij na mój Instagram joanna kropka tobola. I na koniec więcej treści do pracy nad sobą znajdziesz na portalu slow talks kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.